Cześć, witamy w nowym vlogu i znów z Miętowych Wzgórz. Lubimy to miejsce, bo można sobie uciec od tego zgiełku Warszawy na chwilę i fajnie spędzić czas czy nad basenem, czy po prostu się zrelaksować. Tak to tutaj będzie Karoliny ślub, o tym będziemy dzisiaj na pewno rozmawiać. Pokażę Wam za chwilę też fajne stylizacje, które przydadzą się i będą pasować na dziewczyny także w większych rozmiarach, coś takiego luźnego na wakacje. Zdradzę też pewną niespodziankę, pracuję nad czymś z pewną marką, dowiecie się wszystkiego we vlogu, także łapka w górę, subskrybujcie kanał i zapraszamy. Zaczniemy od stylizacji. A dziś na początek chciałabym pokazać Wam bardzo wygodne zestawy, które sprawdzą się latem polskiej marki More moi. Najpierw czarny, potem beżowy. I to są takie zestawy uszyte z lnu i wiskozy, więc przewiewne, lekkie. Jak wiecie, nie jestem fanką sukienek kopertowych, ale ta bluzka sprawia, że mam biust, mam talię i wszystko ładnie wygląda. Do tego zestawu dopasowałam górę od swojego stroju kąpielowego i jak widzicie, z długimi spodniami można iść na przykład wieczorem na kolację, a z kolei z krótkimi spodenkami lecieć na miasto. A tak prezentuje się wersja beżowa z bardzo komfortowymi spodniami, z gumką w pasie, dwiema kieszeniami. Są bardzo wygodne, ale jednocześnie wysokim stanem, więc podkreślają sylwetkę. Do tego top w rozmiarze S. No i taka stylizacja, którą tak naprawdę możemy założyć i nad basen, i na jakieś wyjście popołudniowe. I jeszcze lepiej będzie wyglądać, kiedy będziemy mieć piękną opaleniznę. A teraz czas na kimono z takimi rozcięciami po bokach, szerokimi rękawami i paskiem w talii, ale nie ma tutaj szlufek, żeby nosić je też luźno, żeby nie zaburzać formy tego kimona. Pokażę Wam też w wersji beżowej, ale noszone nieco inaczej. A tak prezentuje się beżowe kimono bez paska w wersji luźnej, które można nosić w ten sposób, że wiążemy je w talii. Ciach, o tak. A teraz porozmawiajmy chwilkę o Karoli weselu, której już tuż, tuż, już jesteśmy na finiszu. Co ciekawe, nie mam jeszcze sukienki, ale wybrnę z tego, jak zawsze. Na sam koniec znajdę coś ekstra. Ale co tam ja? Karola. Karola, czym najbardziej stresujesz się, jeśli chodzi o Twoje przyjęcie weselne, o całe to przedsięwzięcie? No bo tak to ujmijmy.
Tym, że teraz w tym momencie nam zabraknie czasu na ogarnięcie jakichś takich najważniejszych rzeczy. No chociaż już mamy dużo ogarnięte, ale jednak i tak się boję, że nam się ten czas nie pospina i skurczy, że ten miesiąc będzie ciężki po prostu.
Skurczy. Mhm.
Boję się tego, że nam się budżet nie pospina, bo oczywiście wszędzie podwyżki.
Ale na przykład wiem, bo ty jesteś jednak sprytna dziewczyna, że gdzieś jesteś w stanie zaoszczędzić. No gdzie?
No tak, przede wszystkim na przykład wypożyczenie świeczników.
Na czym? No właśnie, ile kosztuje wypożyczenie świeczników?
70 zł od stołu.
A ty za ile znalazłaś?
A ja kupiłam za 45 zł.
A ty kupiłaś za 4. Widzicie? To jest moja Karola. Ona jednak ma głowę nie od parady. Czyli da się gdzieś, jak się pokombinuje, usiądzie, popatrzy, posprawdza, trochę te koszty zmniejszyć.
Zmniejszyć, oczywiście, że tak. Znaczy, nasze wesele i tak nie jest zrobione jakimś takim, wiecie, ja nie szalałam.
Czyli się wszystko da. Dobra, dobra, ale wyjściowo ilu miało być gości?
No, zaproszonych było 220 osób.
Ale będzie?
Będzie 120, czyli tak jak myślałam, że będzie. Jednak ja nie szalałam, bardziej chodzi o to, że nie szalałam z tym weselem, wiecie, z kwiatami, z wszystkim. Będzie ładnie, ale to też będzie tak, wiecie, ja nie popłynęłam tam.
Mhm.
Bo oczywiście mogłam sobie zamówić kwiaty za 30-40 tysięcy.
A tak można?
Bo takie wyceny też dostawałam.
Ojej.
Więc ja nie chciałam z tym weselem płynąć.
Jedna rzecz. Karola, czy ty wiesz, że ja nie przyjdę na twój ślub, jeśli zrobisz to?
Tak, wiem.
Słuchajcie, bo Karola wpadła na pomysł i ja ją odwiodłam od tego pomysłu, bo chciała, naprawdę, no nie mogę tego przeżyć.
Ciemno-czekoladowe paznokcie.
Do pięknej białej wiązanki, pięknego białego ślubu, w pięknych okolicznościach, zieleń, biel, ona chciała brązowe, czekoladowe, czarne prawie pazury. I mówię, nie, Karola, to nie przejdzie. Na szczęście wybiłam jej ten pomysł z głowy, bo ja sobie to wyobrażam tak, że jest piękna biała wiązanka, no i pięknie jakby...
Będą paznokcie takie Hailey Bieber, na pewno kojarzycie, takie wiecie.
Aha, czyli jednak się udało.
No, wszyscy mi mówili, że no, mój pomysł na ciemno-czekoladowe paznokcie jest beznadziejny, ale ja naprawdę uwielbiam się w tych ciemno-czekoladowych paznokciach.
Uf, czyli przyjdę. Dobrze, ale to może po weselu, po poprawinach. Na wesele mają być, to znaczy ja sobie to tak wyobrażam, że to tak, no nie wiem, potem te zbliżenia, słuchajcie, na ten bukiet i te czarne pazury i będę widzieć tylko. Nie, dobrze, będą jasne, super.
Będą jasne. <laughs>
Dobrze, czyli będziemy mieć też poprawiny.
Tak, tutaj nad basenem, tam, tam, tam.
Nad basenem będzie czysty basen, będziemy pewnie na sam koniec skakać do tego basenu, jak znam życie, mamy taki plan.
No ja mam taki plan.
No i chyba wszystko mamy, tak? Ostatnia przymiarka sukienki.
Ostatnia przymiarka teraz będzie.
Pan młody ma już garnitur piękny, jasny.
Tak, jedyne czego co nam jeszcze tam bielizny brakuje, no ale to trzeba jechać po prostu do jednego sklepu i kupić.
I kupić.
A tak to wszystko już w mojej stylizacji.
Nie mam tylko jedynie czegoś pożyczonego.
To ja ci coś pożyczę.
Niebieskiego.
To ja ci coś pożyczę, oczywiście, ode mnie, od świadkowej, jak najbardziej. Ty się o to nie martw.
Znaczy ja myślałam, że może pożyczę taki pierścionek złoty z niebieskim oczkiem od babci, to wtedy będzie coś pożyczonego, starego i niebieskiego.
Już coś wymyślimy. O.
W jednym.
Aha, jakby wierzycie w te przesądy, ja jestem bardzo ciekawa, bo ja właśnie tego nie miałam.
<laughs>
Ale może właśnie warto. No nie wiem, jak tam sądzicie. Dajcie znać w komentarzu. No dobrze, no cieszymy się bardzo. Będzie pięknie.
No to teraz zdradzaj, co u ciebie.
Tak, a u mnie, słuchajcie, tak, dzieje się, bo dzięki Wam, dzięki tak wspaniałemu odbiorowi, kolekcja z Marco Shoes, ta wiosenna, świetnie się sprzedała. Były kolejne dropy, bo za mało było, więc trzeba było jeszcze doprodukować i to się pięknie wszystko praktycznie nam sprzedało. Zostały już tylko pojedyncze pary i razem z Marco Shoes cieszę się bardzo, że pracujemy już nad jesienną kolekcją, która pojawi się na początku września. I będą to takie klasyczne też wzory, które na pewno Wam się przydadzą. Będzie coś, czym zainspirowała mnie Karola. Dobra, już niech jej będzie, bo to zawsze Karola jakoś mnie tam inspiruje. No niech jej będzie. Pewna taka para obuwia, którą widuję u innych kobiet często, ale my z Marco Shoes zaprojektowaliśmy bardzo wygodną parę obuwia.
Ja potwierdzam.
I Karola potwierdza, bo już oczywiście wszystko testujemy razem. Marco Shoes przesyłają, odsyłamy, patrzymy, sprawdzamy, łączymy te kolory, żeby wszystko ładnie się zgadzało. Przepiękne, ojej, będą przepiękne. Karola też mierzyła, pamiętasz? Bo byliśmy już w Radomiu. Więc będzie na pewno to kolekcja bardzo klasyczna, ale takie buty, które Wam się przydadzą i mi się przydadzą, bo ja też pod siebie <laughs> zawsze projektuję te buty, żeby były mi potrzebne. No i jeszcze jest jeden temat. To jest takie, ja aż się boję, wiecie, o tym mówić, takie spełnienie moich marzeń, kolejne duże marzenie zawodowe. Boję się o tym mówić. Boję się, czy to na pewno pójdzie wszystko i się uda, ale jeżeli się uda, to będziecie mnie widzieć w całej Polsce.
Na pewno się uda.
I tego sobie życzę, bo to jest jakby kolejny etap, kolejny krok w tej mojej całej karierze zawodowej, za którą jestem bardzo wdzięczna, wiecie, bo robię to, co kocham, bo współpracuję z tymi, z kim chcę, bo pokazuję takie marki, jakie ja czuję, lubię, bo mogę sobie coś przetestować, zobaczyć, nawet nie mówić Wam i potem to dopiero pokazać. Jestem bardzo wdzięczna za to, co mam, za tą całą zawodową sferę i Karoli też jestem wdzięczna, bo ona zawsze wszystko pięknie No, to już 8 lat dłużej niż ty i Mati.
O, ale ja tobie też. My się sobie słodzimy. <laughs>
Także tak, także będzie pięknie.
A my już żegnamy się, było naprawdę uroczo tutaj. Znowu trochę popracowałyśmy, trochę odpoczęłyśmy. Marcel właśnie nad basenem też się świetnie bawi, a ja dopijam lemoniadę, to jest mój ulubiony napój latem. Nie może być za słodka, raczej kwaśna, ta jest właśnie idealna. No i co, bardzo dziękujemy za tego vloga. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego razu. Pa!
Pa!